dwadzieścia dolców, dwadzieścia tysięcy dolców.
Wow. Teraz jedziemy do miejsca, którego lokalizacji nie możemy ujawniać. Proszę Państwa, Gonciu jedzie do domciu. Tak naprawdę już byliśmy w Krakowie parę dni temu, ale bez kamery, więc się nie liczy. Jak czegoś nie było we vlogu, to się nie wydarzyło.
Masz śrubokręt?
Śrubokręt? No nie mam przy sobie. Ach, jak ja lubię jeździć pendoliną. Jeździ się lepiej niż Shinkansenem. Zapamiętajcie to sobie. Nie jest taki szybki, ale jest wygodniej.
Tutaj są światła takie mniej um, męczące.
Męczące? Zaprezentuję wam teraz najlepszą rzecz związaną z e, pendoliną. No super się jechało. P K P? Dobra robota.
P K P Intercity.
P K P nie sponsoruje tego filmu. Wiecie, co sobie pomyślałem? Jak się teraz idzie przez galerię handlową, to większość firm, które się mija, w jakiejś, w tej czy innej postaci już działało na YouTubie z YouTuberami w formach reklamowych, współpracach i tak dalej. I to jest dla mnie bardzo ciekawe spostrzeżenie, bo w tej galerii krakowskiej nagrałem swoją pierwszą akcję sponsorowaną na YouTubie. Zrobiłem to za grosze i była to jedna z pierwszych w Polsce akcji sponsorowanych na YouTubie. Ludzie się wtedy bardzo zdziwili, że przecież jak to film nie zrobiony z pasji. <laughs> Rodzice mi zorganizowali taką małą wigilię po wigilii. I pierwszy raz od kilku lat mam okazję zjeść rodzinne wigilijne specjały. Więc to jest nasza wigilia w Polsce.
To jest nasza wigilia w Polsce. Nadrobiliśmy dobrze.
Ciekawe, gdzie jest Kasia? Łup, łup. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Nawet jeśli się go odwiedza średnio raz albo dwa razy do roku. Dzień dobry.
Dobry.
Przez to, że ostatnio i przedostatnio, jak tu byłem, e, mieszkał tutaj Marcin, to nie używałem swojego biurka, więc to jest pierwszy raz, jak podpinam się na własnym takim biurku roboczym od trzech lat.
Dzień następny, niespodzianka. Dzisiaj vlog ma więcej niż jeden dzień, bo tak wyszło. <laughs> Muszę przyznać, że przebywanie z tymi studentami łódzkiej filmówki dobrze mi zrobiło, jeśli chodzi o podejście do kadrowania. Tralalala. Dzień dobry. Uuu. Kosmetyki. Żel do mycia twarzy z zarostem i brodą. Żel do mycia twarzy z zarostem i brodą. Tymczasem w mojej okolicy wybudowano nową rzecz. W ogóle tego tutaj nie było ostatni raz, jak tu byłem. Ale jaja. Jest jedna tradycja, którą trzeba szanować. Naleśniczki. Dobra.
Zadowolony Kasiu.
Podeszliśmy sobie do Mocaku, czyli Muzeum Sztuki Współczesnej, które jest tutaj nieopodal, żeby zrobić sobie trochę zdjęć. Mamy taki nieoficjalny challenge z Kasią, żeby postować na Instagramie codziennie. Co to jest w ogóle? Instalacja artystyczna. Ale mamy tutaj krajobraz miejski. Możesz opowiedzieć, jak się wychowywałaś na polskim osiedlu?
No tak, więc no, nie było łatwo.
Trzeba było kraść.
Kraść. Czasem mnie pobili, czasem pobiłam kogoś. Nie narzucam to nikomu, że źle mi było. Czasem mnie pobili, czasem pobiłam kogoś. Ale było źle.
Kraść.
Kraść. Ale było źle. No tak, więc no.
No nie było łatwo tutaj na Podgórzu. Tutaj, tutaj skroiliśmy pierwszego funfla. Dobrze, że no temu jednemu chłopakowi udało się wyrwać z tego naszego osiedla, Pharrell Williams. To jest symbol Zabłocia teraz. On pokazał, że to się da.
It might seem crazy what I'm about to say.
Myśmy go Farfocel nazywali na osiedlu.
I'm a hot air balloon.
Także to jest nowy dworzec Kraków Zabłocie. Ja tu jak byłem mały, to się bałem w te okolice wchodzić, bo tak podejrzanie tutaj było, dużo jakichś pijaków i tak dalej. <laughs> Teraz, no, patrzcie, jak świeżutko jeszcze pachnie. No dobra. No. O.
Strasznie ten kabel jest krótki, ale to jakiś przedłużacz sobie muszę. No to sobie zrobisz. Fajnie, wreszcie sobie mogę robić zdjęcia w świetle neonów. Własnego neonu.
No własnego neonu, no dokładnie. Śliczne.
Kolejna rzecz w programie na dzisiaj, nie wiem czy pamiętacie, ale jakiś czas temu pokazywałem we vlogu kanał takiego chłopaka, który vloguje i vloguje całkiem sympatycznie i obiecałem, że jakoś go tam wesprę w tym, więc teraz się z nim umówiłem w ogóle i idę, idę się tam przybić piątkę, czy co to tam będzie chciał. Chcesz kogoś pozdrowić? O, fajna czapka z pomponem. Także tak, to jest Janek. Dzień dobry, cześć. E, Janek robi vlogi od niedawna w sumie.
Z dwa miesiące może?
Dwa miesiące, ale idzie ci naprawdę dobrze. Ja ci tak słodziłem na, e, na kanale wcześniej, ale wiesz, masz rękę do tego i tak no powodzenia ci chciałem życzyć, bo widać, widać dużo napracowania w tym, co robisz.
Tak. Dzięki. Czasem mam tak właśnie, że ym, sobie w jakiś weekend nagram vloga i potem tyle jest jakby ludzi, którym się to podoba, tyle czytam tych komentarzy pozytywnych, że już się nie mogę doczekać kolejnego weekendu, bo jakby tylko wtedy mam czas, żeby zrobić vloga.
Mhm. Mhm. A co planujesz? Jakby tak wiesz, zachęcając ludzi, żeby sobie zobaczyli, co nagrywasz, to, to jakie, jaki tam masz zamiar w ogóle?
E, chciałem może robić też jakieś filmy o Krakowie bardziej, że em, tam powiedzmy o jakimś Ukraińcach w Polsce.
No super. Nie wiem, ba- bardzo wiesz, ciekawie. Ciekawie to brzmi. Ambitnie stawiasz sobie cele, bardzo dobrze.
Zobaczymy, co będzie.
Zobaczymy, zobaczymy. No ale sprawdźcie sobie. Kanał nazywa się John Stere. Od imienia Janek, nie ukrywajmy.
No tak.
<laughs> No mój kanał nazywa się Krzysztof Gonciarz, to nie ma żadnej ciekawej historii tutaj.
Oryginalnie.
Nie?
Ty sobie wsiadasz już na rower i wracasz?
Trzymajcie się, papa. Tak wygląda pożegnanie na vlogu. Kamerami się styknie. <laughs> Piąteczkę kamerą, cześć. Kiedyś jak byłem dzieckiem, to mieszkałem na tej ulicy. Ulica Brodzińskiego. To jest kolega Maciek. Jesteśmy w studio, jak się teraz to studio nazywa? Crunch...
Flat, Flatfoot Films.
Flatfoot. Dawniej Crunch Dog. Tutaj robią filmy animowane. To, co tam widzieliście, to jest moja malutka operacja górnicza złożona przez Maćka, a teraz pojedziemy w ogóle oglądać coś dużo bardziej skomplikowa- skomplikowanego w temacie kryptowalut. Ale to chyba będzie osobny film w ogóle, chociaż jeszcze nie wiem.
On tam, tam dwóch miesięcy.
No.
Podczas tej wycieczki do Polski mamy taki podróż kulinarnym szlakiem po ulubionych restauracjach i to jest z kolei chyba obecnie moja ulubiona restauracja w Krakowie, nazywa się Miodowa. Bardzo fajne połączenie polskiej kuchni tradycyjnej w bardzo nowoczesnym wydaniu. Super, naprawdę przepyszne. No i tak przyjemnym wieczorem ze znajomymi kończę Kraków tym razem. Starczy tej Polski. Jedziemy jutro do Londynu, pojutrze do Tokia. Koledzy tutaj podeszli się przywitać. Dzień dobry.
Siema.
Chcecie pozdrowić kogoś?
E, Pozdrawiam mamę.
To mamę pozdrawiamy, pozdrawiamy. Bardzo dobrze. Wiecie, jak ładnie pachnie choinka po paru latach niewąchania choinki? Super jest. Nice.